Ej, gdzie jest arcade? Na drugim świecie?
O kurczaki, na drugim świecie. Nie uwierzysz. I go. Ja pierdzielę.
A, X D.
Nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, jak mam tańczyć. Dobra, nie ogarniam tego, wyjdźmy stąd, ale... E, patrz na to, patrz, ile tu jest minigierek. Axe od dwóch do trzydziestu dwóch. Jam Arena od dwóch do trzydziestu dwóch, od dwóch do szesnastu karty, od dwóch do sześćdziesięciu czterech Clumsy Guys. Jest tu jakaś... Co to jest? Patrz, koszykówka! Mini koszykówka! Co jest? I muzykę można puszczać. Yo! Jakie smaczki! Tsunami, Quiz, Jump Target, City Wars Survivor, DEATH RUN. DEATH RUN jest, tutaj jest DEATH RUN. Co? To jest górne piętro.
Oh shit.
Cyber Snake, Space Vader, Out of Order. Co to jest? Czy to jest jakiś mini Whack the Mole? Wytyfy. Out of order, out of order, out of order.
O, bijemy, bijemy, chłopie, ćwiczymy, ćwiczymy.
Dobra, czyli te są, czyli tych jeszcze nie ma, tych jeszcze nie ma.
Ej, ćwiczymy, ćwiczymy.
Gdzie, gdzie, gdzie? To możesz to uderzać? A, bo w to można... O, to też mam, faktycznie. I jest jeszcze większy punching bag. Czyli to są out of order, out of...
O shit.
I bomber guy.
Nie, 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 nie widzisz mnie, nie zauważysz mnie.
Widzę cię.
Nie zrobiłem się.
<laughs> Ale fajne, jeszcze są takie smaczki wokół tych minigierek. Dobra, chodź na dół, chodź jakąś gierkę weźmiemy. Dawaj DEATH RUN. Going inside arcade. Exit. Trap run. Ja chcę biec.
Laga. O shit, ej, chciałem ra, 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 run.
Okej, tutaj to by się przydało na więcej graczy.
Ej, bo ja mam lagi, chłopie.
To jest lepszy Roblox.
Jak ja mam to odpalać?
<laughs> Stary, to jest...
Jak ja mam to odpalać?
To się zaczyna już teraz. Znaczy nie wiem, tymi przyciskami, no. Spróbuj pierwsza pułapka dla tak.
Aha. No, no dobra, dobra, mam, mam. Dawaj.
To kliknąłeś czy nie? Ale ja cię nie, ja cię nie widzę przez tą szybę, ty mnie widzisz?
Nie, nie. No, no bo mnie tam nie ma.
A.
To skaczesz? Ej, ty się...
Nie, pod...
Gdzie ty byłeś, chłopie? Przecież ty nawet nie wyszedłeś z tego.
nie podskoczyłem, stary. No nie, F T F.
Aha, umarłeś!
Tak, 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 ja umarłem. Bo nie wiem czemu, pamiętasz moją piękną spację, ale biegłem i nie podskoczyłem. Bie...
Ta gra w ogóle jest niefajna, nie, nie lubię skakać tutaj. A ciebie w ogóle nie ma, ja ciebie na przykład nie widzę.
No to akurat prawda.
Ja nie widzę cię.
Tylko ja nie wiem, co ty tu możesz zrobić. A, A tu możesz dalej zmieniać?
Ja nie wiem.
Fuck! Daj, to jest ciężkie.
Dawaj, teraz jak, to teraz jak, to teraz jak.
Na, na dwóch graczy to będzie ciężkie. A tak w ogóle jest tu double jump, teraz ogarnąłem. Jak, jak ty tu uruchamiasz?
A bez kitu.
A tu są. A to jest speed, tak?
No, no, no.
Ta.
No nie się startuje, no.
O, widzisz mnie, nie?
<laughs>
Widzisz. Ja cię chyba widzę.
Ty laga dostałem, chłopie.
No są jakieś lagi trochę, no faktycznie, ta gierka jest dość wymagająca. Nice, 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 ale leci, ale leci.
O chłopie. Nie!
<laughs> Ale leciał, ale leciał.
<laughs>
Dobra, chodź na inną minigierkę, bo tutaj tak szczerze we dwójkę to średnio.
A co to to dalej tutaj? A tu nic nie ma.
Go back to arcade. Dobra, to chodź na coś, co bardziej... Jump target, quiz tsunami.
O właśnie, no, no, no.
Ta gierka jest zajebista.
Mega dobra, no.
Co to? E, walk in here to start the game.
Nie jest bardzo o co chodzi, nie?
Też nie. A gdzie my jesteśmy?
Mamy się ukryć, chłopie, nie rozumiem.
Jest jakiś statek. No właśnie nie wiem, czy mamy przetrwać tsunami jakoś. Jeżeli tak, to to będzie mój ulubiony tryb. Ja uwielbiam gierki, gdzie trzeba po prostu przetrwać. Ale co teraz? Jeszcze lagi mam trochę.
Bo właśnie też miałem przed chwilą.
No jestem na tej wieży na przykład i co? I co najwyżej musimy być, żeby przetrwać?
Ale nie wiem, czy to się, kiedy to się zacznie.
Z tego się zjeżdża.
O.
Aha.
Właśnie nie wiem, nie wiem, co mam czekać, chłopie.
Możemy tu coś tworzyć? Nie. No build permission. Pod inventory też nie ma nic.
Hmm.
Tylko kasa. Coś tu się dzieje. Dobra, zjeżdżam stąd na razie.
Hmm.
Co to? Armata.
Chłopie, to nagle jeb umieram. <laughs> Nie wiem, może musi być więcej osób, albo... Albo może jak pan...
No ale było od dwóch, było od dwóch.
Ja wpłynę, chłopie. Nara!
Da się? Wow. Siemka.
Nawet jest sytuacja, ale w ogóle nie wiem, co się dzieje. Może mamy jakoś to zacząć, nie wiem.
Też nie wiem.
Craft. Mogę coś stworzyć, mogę jedzenie stanie.
Jak to kra... A, ale to jest tylko ognisko, więc to nie...
Wow.
Tego wie- Co to się dzieje? Co jest pode mną?
Wow, nic, nie wiem, co się dzieje w tym trybie.
Ej, widzisz to?
Co?
Pode mną.
Co pod tobą?
No taki zobacz.
A no jest jakiś krążek, ale to czym ty to robisz?
No właśnie nie wiem, bije po prostu. Albo nie
Dobra, zmieniamy tryb, bo tak...
no, nie wiem, o co chodzi.
Właśnie nie wiem, co tu się dzieje i tak... DEATH RUN działa normalnie, ale...
Może...
Tylko na DEATH RUN potrzeba więcej osób, a na Tsunami to nie wiem, co się dzieje. A Tsunami chyba pisało, że jest od dwóch, nie? Czy nie?
No.
E, gdzie jest wyjście z tego czegoś? Dobra, kliknijmy po prostu go to event i tyle. Ej! Zobacz, jestem w... Kliknij go to event. I co teraz? To coś działa? Nie, to są wieże.
No nie mam wiedzieć.
Co się tu dzieje? Nic się dalej nie dzieje.
Jakby teraz... Zobacz, zmieniła się ten.
No, kolor nieba.
No i tyle. Ten hipaj w ogóle co on tu robi?
Dobra, robimy exit, bo nie wiem, co się dzieje tak za bardzo.
Ale jak, jak my możemy wyjść?
Tutaj jest exit, exit, tu, na wodzie.
Gdzie?
A nie! Tu jest start level. Co to jest?
Gdzie jest?
Patrz, ale to jest jakiś zwykły.
Gracie?
A gdzie ty jesteś?
W, w to, to ostatnio, Cube Warsy. Czy jak to się tam nazywało?
Ale jak ty wyszedł? No tu jest.
No po prostu go to Noble Town. Dobra, to chodź jakoś inną mini... Chcesz do nas dołączyć?
Zanudziłem się wczoraj na śmierć grając w to i ścinało mi strasznie, więc w to akurat nie.
Yo, a ta gierka jest zajebista.
Co ty mówisz? Fajna, no.
No. Ej, ale nie, Tsunami jest od dwóch do trzydziestu dwóch graczy, to nie wiem. Quiz jest na jedną osobę. Gemare... Chodź na go-karty. Let's go. Odkryliśmy właśnie jakiś arcade, graliśmy też P V P i I T P i T D. Ja chcę ten samochód. Dawaj mi to.
Możemy customize.
Możemy robić własny samochód? Yo, dobra, ja chcę mieć taki czarny. Front będzie dowolony. Ej, ale Kacper, naprawdę to jest świetna gierka.
Nie, mówię ci, wczoraj mi strasznie to ścinało i się zanudziłem na śmierć, jak to graliśmy, więc...
Można zmieniać silnik.
No bo, no bo ty głupi jesteś. <laughs>
Gangster. Christine. Dobra, ja mam taki samochód, jaki mam. Pana, pana ten, na tą furię czarną. I co teraz? Ile tu jest tras? Dawaj, jedziemy na jakąś.
Czekaj, czekaj, ja sobie to zmieniam.
Dawaj na tą, na, w którym jesteśmy mieście, czyli Noble Town.
Czekaj, czekaj.
Dobra, ja wołtuję. <laughs> Zawołtowane. To ile startuje? czternaście sekund masz.
No, okej.
Powodzenia.
Uuu, gangster. No bo nie, no tak trochę tylko zmieniłem to, ten samochód, bo nie chce mi się bardziej.
Ja lubię tak zmieniać.
Ja też, ale jakby tak wolałbym już pojechać, bo tych trybów jest naprawdę mnóstwo.
No, widzę.
Ło!
Ej, nie zasejwowałem, nie gadaj, ale, ale pedał.
A to trzeba było zasejwować, nie? Którym się tu jedzie?
Mam laga. Mam laga. <laughs> O.
O, to jak w Mario Kartach, to są jakieś... Ło! Ej, jak to się driftuje czy coś?
Ej,
Jak, jak się używa skilli? E, pod lewym, pod lewym, pod lewym.
chyba lewym.
Strzelam jakimś ogniem. Jak... A prawym się bipa, tak? Bip, bip. A, ja nie wykręcam na zakrętach.
Ja też nie robię, masakra. No, jak, jak ty tak chłopie zakręcać? O chłopie, ale speed!
Yo! Wow, aż wjechałem w to. Nie, pominąłem speeda. Przy bardzo ważnym momencie. O! Ciężko się tym, no znaczy ciężko, no dość ciężko się tym steruje. Dawaj, Kasper, do nas, zagram jakiegoś defrana.
Nie, dzięki.
Chciałem ciebie uderzyć.
Jesteś za mną, ta? Od razu. Nie!
Dało mi to strasznie wczoraj.
O jeju!
No dobra, to możemy zaraz na coś innego pójść. Nie! Nie!
Dobrze.
Nie, nie wyrobiłem!
Ja nie przypuściłem, chłopie, tego.
Ja muszę cię trafiać, bo ty lepiej wyrabiasz na tych zakrętach. Nie wiem, jakieś wiaderko wyrzuciłem, chyba za siebie po prostu.
A
Kurde. Bo wziąłem jakiegoś speeda. Oj, to tylko chwilkę. Wow, wyleciałem za mapę.
chłopie. Nie wiem, gdzie ty jesteś, dlatego się boję.
No jestem za tobą centralnie, chciałem, praktycznie w ciebie wjechałem. Wow, ale zwolniłem. Nie, uciekłeś mi.
O chłopie, to jest najgorszy moment.
Uciekłeś mi, nie, dobra, już cię chyba nie dogonię. A może?
Właśnie może, bo chłopie...
Aj, skórki dostałem, ale useless.
Właśnie ja też wcześniej się na bananie wywaliłem. Na swoim.
Ale nie, że skórki dostałem, że dostałem jako ten rzecz, rzecz po prostu. Dobra, koniec, tak?
Mhm.
Tak.
Uuu.
Drugie miejsce na podium. I co, dostaliśmy puchary. O, jakie fajnie, można teraz z tym emotkować? Dobra, to chodź jeszcze sprawdzimy jakiś ostatni tryb.
Tu jest tańczenie.
No jest, are you sure? Kurde, po co, po co się pytałem?
Co to jest chop chop jump? Ej, dawaj to! To jest axe jakiś. To możliwe, że tu będzie się skakać jak kiedyś w Minecraft Party.
Aha, chyba wiem, o co chodzi, no, no, no.
Yo!
Albo, aha, no, o kurde.
Dawaj. Okej, takie trochę...
To jak te dzieci, jak te dzieci jak się przewracają, wiesz, uderzą w łeb.
Tak, tak, tak. Tylko, że to...
Mi się to bardziej skojarzyło.
Tylko, że to nie są te takie obracające się jak, jak nie wiem, w Fall Guysach albo właśnie takich... Tylko ostra siekiera. Co prawda na końcu, ale jest. A to przypadkiem nie da się... Chyba, że to przyspiesza za chwilę. Dobra, to przyspiesza, to przyspiesza, to przyspiesza, dobra. A można skoczyć na to?
O chłopie. Rogi odpadają.
O kurde!
No.
Faktycznie. Fuck. Mi ekran tak <laughs> wibruje, że tak powiem. Już mnie oczy bolą. Poskaczę se. Siu.
Ała!
Wygrałem.
No bo chłopiec, skoczyłem na to. <laughs> Dawaj jeszcze raz. Ja nie umiem jak ty chłopie tak podskakiwać idealnie.
Ja ten...
Nie muszę w bok się przesunąć.
Ten tryb, ten tryb fajny. No tylko ja mam jeszcze spację, więc ja czasami mogę po prostu nie kliknąć. Moja spacja lubi trollować. Czekaj, sprawdzimy.
Kupujemy The Foresta, panowie?
Było.
<laughs> Nie mam.
No to pytam, czy kupujemy
A, nie.
Ale Sons of the Forest czy The Foresta?
The Forest, bo jest za cztery dychy.
A to nie, to ja chcę, to ja mogę kupić Sons of the Forest. The Foresta nie.
Sons of the Forest jest trochę drogi chyba.
No tak, ale jak mam kupić lepszą grę, to kupię lepszą.
A ja patrzę taniej. <laughs>
Chłopie, prawie umarłem.
No sorry, ale nie chce mi się kupić taniej gry i grać w gówno.
To nie jest gówno.
W sensie po prostu nie chcę. Mi się The Foresta.
O shit.
O shit! Wow, wow! Zabiło mnie!
Ja...
Co to było? Jakiś, jakaś klatka mnie zły.
Tak mega przyspieszyło, tak chłopie, siu, siu, siu.
No to już było spamienie w tą spację. A jest w ogóle double jump. Ja to nie wiedziałem. Dobra, to wychodzimy z trybu. Następnym razem może tu wrócimy. Ej, trzeba tutaj na jakiś death run wziąć więcej osób. Albo na P V P. A Clumsy Guy? Nie, to będzie parkour, to głup, głupie, głupie. Horse race.
Mi się, mi się ten tren podobał.
Jump. No nie, no DEATHRUN był spoko, tylko na więcej osób musiałby być. A na górnym piętrze? Cyber Snake, Space Vader. Ej, dawaj jeszcze na koniec tego Cyber Snake'a. Bomber Guy to wiadomo, co tam będzie.
Dobra.
Bomber Guy to po prostu tak jak zawsze. Gather, avoid.
Zdechłem.
No to fakt. Ja też.
A od czego się ginie? Czekaj. Gather, avoid. Czyli od tych czerwonych pól? A nie, bo my jesteśmy tymi czerwonymi. Ej, ale tu się tu...
Ale ja nie mam żadnych czerwonych.
Ej, tu się ciężko to wyprzedza. Tylko musimy poznać, co się robi z skillami, tak szczerze, bo nie wiem...
Aha, żółte jakieś masz za sobą.
Kliknąłem coś. Nie! Jakiegoś bota. I co się stało? Ale tu coś specjalnego się dzieje?
Jest.
Bo nie wiem.
No nie, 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 ja mam za, za, za sobą chyba jakieś żółte takie, widzisz?
No tak, tylko become the biggest snake. A my jesteśmy coraz dłużsi przez zdobywanie tych kwadracików?
Chyba to, no.
No dobra, to tylko to będzie trwało chyba lata. Zginąłem. I tak w nieskończoność.
No mam za sobą takie żółte.
No takie...
No, no to chodzi w tym, w takiej grze.
No tak, tylko myślałem, że nie wiem, będzie you won albo coś, że wygrałeś. Giń.
To jest mała sprawa.
Jak się z tego trybu wychodzi? O tu.
No, denerwuje mnie to, are you sure?
Space Vader i Bomber to są takie klasyczne tutaj gierki trzy.
No i fajnie takie konie są.
Ale ten, to z siekierą mi się na razie najbardziej podobało. Bo tsunami nie wiem, o co chodzi.
Ale Force jest fajny. Znaczy nie wiem, ale w sensie w Minecrafcie taki tryb, nie?
Dobra, City Wars Survivor ostatnia. Let's go.
<laughs> Ostatnie. I ostatnie temu.
Ostatnia, ostatnia. No była ostatnia przed chwilą, ale... <laughs> Mnóstwo jest tutaj tych gierek, to jest akurat plus. Co się ro... Ła!
Co to jest?
Czym ty mnie uderzy... Co, co my tu robimy? A to samo atakuje biczem. Są jakieś rzeczy się respią. Mamy ich unikać, czy jak? Ja je biję.
Musi zabić.
Tylko trzeba... Zabiłem jedno, zdobyłem piętnaście expa, tylko nie wiem, co mogę zrobić za te piętnaście expa.
I no tym K ulepszasz.
Nie no, ja nie mam nic na K, co ty gadasz?
Ja mam.
Jak to?
No chłopie.
Przecież nie, nie ma żadnego przedmiotu, co ty gadasz?
A to ci samo ulepsza, no musisz...
O, jest! Arrows, Magic Aura. Crimson Shroud.
Ej, chłopie, ja nie mogę znaleźć kursora i przypadkiem wziąłem.
O nie! No i ja właśnie wziąłem teraz Magic Aurę. Dobra, to się samo upgrade'uje. A jest tu coś do wyleczenia życia, czy nie za bardzo? Dobra. Fireball. Dawaj Fireballa. Wow! Ej, to jest fajne, to jest fajny tryb. To jest... Ja lubię po prostu gry, w których trzeba przetrwać jak najdłużej. I dłużej niż inni.
A gdzie to? Ray of Light, Fireball.
I z każdą sekundą staje się coraz mocniejszym. Fajnie. Po prostu expimy na nich, dlatego to się da grać w pojedynkę. Dawaj Thunderbolta.
Ale zobacz na mapę, ile jest tych kruków.
Masakra, no. What the fuck?
Co to było? Wytyfy!
O chłopie.
<laughs> Ale był róg, ale to był zajebisty dźwięk, tak swoją drogą. Ej, ej, możemy się bić.
Ej, nie fajnie. Nie podchodź do mnie.
Spoko, ile masz życia, bo ja z połowę.
Nie no, to jest... Ja tylko raz ty mnie uderzyłeś.
No. Czyli ja zdycham za chwilę, tak? Skrzynka tu jest. Nie! Zdycham! Ło, dobra, mam pełne życie. Żyję. Aha, teraz też mam pełne życie.
What the fuck?
Co, co to było? <laughs> Co za dźwięk dziwny.
No nie wiem, jakieś chłopie otaczają mnie. To ta skrzynka twoja.
A to pokazuje gdzieś pasek expa, czy nie?
O, bo one w ogóle nie umierają. I co jeżeli przejdę chłopie tam? Do mnie goni czy coś?
O nie. Fireball dwa. Dobra, drugi poziom. A, no i tak jest po prostu. No spoko. To było do przewidzenia. No dobra, sporo tych kruków.
Ja nie mam w ogóle, no gdzie ty polazłeś?
No jestem na środku tak centralnie. Może dlatego. No, te, no po lewej na przykład nie mam nic, nie?
Czekaj. Ym. Ty, bo ja, ja chłopie kliknąłem Tab W.
Siemka.
No i co ty mnie bijesz, chłopie? Ogarnij się.
A uderzyłem cię?
Nie, ale w sensie widziałem, jak podchodzi do mnie. <laughs>
A. I co teraz w sumie? Dawno nie dostałem poziomu. A jest, pokazuje poziom faktycznie. Tylko to z opóźnieniem jeszcze daje. Dobra, lecimy dalej w Fireballe. Wow! Coraz mocniejsze. Chciałbym tą aurę mocniejszą. No faktycznie są...
O, what the fuck?
E, jak jest róg, to leci mnóstwo kruków, ale jest też taki mocniejszy kruk już się pojawia. Taki czarny. Cały. Nie! Co to jest? <laughs> Co to jest to białe coś ogromne?
Ała! Ała! Nie wiem właśnie.
I czemu to leci akurat za mną?
Ała, ale geje. No właśnie nie wiem, nie? Takie dziwne. Trochę go pobiłem, więc może mieć mniej H P.
No ale nie ginie od paru fireballi to...
Ej, niech się uspokoją.
Ała, ała. Chodź tu. <laughs>
Wypalaj, geju.
I są teraz te mocniejsze. Te ma... Yo! Patrz, co się stało!
No właśnie, ej, co, co za dźwięki, chłopie?
To nas zjada! Wy ty, wy. Dobra, uciekłem, uciekłem z tej klatki. Ała, ej, ile to zadaje?
Ja też, no.
To, to cię zabije na hita. Dwa razy mnie to uderzyło i mam po połowie życia.
Dawać mi ten szósty poziom, naprawdę.
No wywalaj game.
Siemka. To nie chcę cię bić. Szukam tylko jakiegoś leczenia, bo te skrzynki to leczenie. Po prostu. O jest, Ray of Light, Whip, Ray of Light. Pokażcie mi. Czym jest Ray of Light? Aha.
Dawaj plaskacza z tego whipa.
I teraz mogłem ulepszyć tego whipa, ale nie ulepszyłem. No gdzie są jakieś skrzynki? Który masz poziom tak w ogóle?
Szósty.
Okej, to tak samo jak ja. Ło, dropnęło coś z niego, jakaś ultra skrzynka. Ej, mam jakiś jackpot. Mam na ekranie jakiś jackpot. Dostałem water splashe. Unlocked new skill.
Nie wiem.
Dostałem skilla za darmo z tego gościa po prostu, losowego.
Serio?
No, dało mi losowego skilla i to był właśnie ten water splash.
O, czyli
Nie za bardzo wiem, co to robi, ale... A dobra, widzę. Nie, czy nie... A nie, leci coś, no dobra. Ja życia nie mam, tak szczerze.
dźwięk chyba wystarczy tylko.
No. Nie respią się już skrzynki, albo mi się wydaje, albo wszystkie zabierasz.
Chyba wszystkie zabieram. Duch! Mamy ducha, widzę ducha.
Hej, widzę ciebie, który mi podpierdziela skrzynki. Nie! Zdechłem. Pojawiło się na mnie te, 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 te. Zabijające te... Te kwiaty. Dobra, to, to było nawet okej, to możemy zagrać kiedy indziej w sumie, dłużej.
Wyszedłem.
Dobra. Wygrałeś w takim razie. Choć to w sumie, czy to aż takie było niesamowite. Na razie ta siekiera była najfajniejsza jak dla mnie.
O cóż to house?
Najbardziej mi się podoba.
Nie, Boże, horse race? No to może ostatnia. <laughs>
Nie no dobra, to następnym razem. Dobra, to którędy tu jest wyjście? A, tędy.
Aha, to my nie wchodzimy?
No wchodzimy, ale chciałem jeszcze wyjść z tego, z arcade'a po prostu. Dobra, ta ubranka to do, do, do wywalenia. No nie, trafiłem do sypialni jakiejś. Ja chciałem wyjść z tego budynku. Dobra. Mm, bombowce jakieś lecą. Dobra, wychodzę, bo znowu trafiłem do tego arcade'a. Nie wiem jak stąd... A dobra, nieważne, już wiem.
Nie możesz stąd wyjść. <laughs> Jak stąd wyjść? Gdzie jest wyjście?
Save progress. Gdzie jest wyjście? Dobra.
Gdzie jest wyjście?